Była to już dwunasta edycja Wieluńskiej Stajenki, koncertu kolęd i pastorałek, który na stałe wpisał się w kalendarz wydarzeń Szkoły Podstawowej numer pięć. Do wspólnego śpiewania zaproszono wiele osób z różnych środowisk. Licznych uczestników wydarzenia i zaproszonych gości powitał dyrektor szkoły Zbigniew Gajda.
Wielu z nas uznaje, że grudzień to najbardziej magiczny miesiąc w roku. A Wigilia i Boże Narodzenie to czas, kiedy dzieją się cuda. To także czas, który zawsze kojarzy się z tradycją, spokojem, przyjaźnią, ale też z symboliką. Choinką, opłatkiem i oczywiście z kolędami. Lucyna Krzemieniecka napisała: to właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolendy Bóg rodzi się w człowieku. Szanowni Państwo, zebraliśmy się tu dziś po raz dwunasty wraz ze społecznością Szkoły Podstawowej numer pięć pośpiewać i poczuć klimat i magię świąt Bożego Narodzenia.
Dzwonią dzwoneczki, dzwonią u sań, słychać kolendy, dań, da, da, dań. Dzwonią dzwoneczki, dzwonią u sań. Jadą kolędnicy, na skrzypeczkach grają, zaraz tu przyjadą, pięknie zaśpiewają. Gdzieście kolędnicy tak długo bywali, wszyscy dziś od rana tu na was czekali. Da, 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 da. Dzwonią dzwoneczki, dzwonią u sań, słychać kolendy, da, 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 da. Dzwonią dzwoneczki, dzwonią u sań.
Bardzo się cieszymy, kiedy przybywacie, kiedy w naszym domu kolendy śpiewacie. Dzisiaj, dzisiaj usiądziemy z wami, przy szopce kolendy razem zaśpiewamy.
Da, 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 da. Dzwonią dzwoneczki, dzwonią u sań, słychać kolendy, da, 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 da. Dzwonią dzwoneczki, dzwonią u sań. Kolenda, kolenda, na skrzypeczkach granie, niech leci do nieba to nasze śpiewanie. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. A komuż takiemu dzieciątku małemu, a komuż takiemu Dzieciątku małemu. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej kolenda, kolenda. Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali, pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali. W tę stronę do szopy prędko przybiegali, hej kolenda, kolenda.
Na scenie kinoteatru Syrena zaprezentowali się między innymi uczniowie, nauczyciele oraz samorządowcy. Burmistrz Wielunia Paweł Okrasa wystąpił z zespołem Gwiazdy po osiemnastej.
Zapyta Bóg w swym niebie, co dałem mu od siebie. Wierzyłem i kochałem i byłem tym, kim chciałbym był. I żyłem jak chciałbym żył i byłem kim miałem być. Odpowiem mu od siebie, że spłacę dług, tym lepiej, tym bardziej, bo wiedziałem, co znaczy, że nadziei brakowało mi. I kilku chwil, kilku dobrych chwil. Może powie to niepotrzebne słowa. Trudno nie wierzyć w nic.
Z kolei starosta wieluński Maciej Bryś zaśpiewał w towarzystwie zespołu ludowego z Gminnego Ośrodka Kultury w Czarnożyłach.
Wyciąga rączki do grzesznych sług, w maleńkim ciele potężny Bóg. Berło i pany, nędza łachmany, tak otaczają jego żłób.
Berło i pany, nędza łachmany, tak otaczają jego żłób.
Więc na kolana poklękali i Stwórcy pokłon cześć oddali, a boskie dziecię w swym majestacie pobłogosławi wierny lud.
Miłą niespodzianką i zaskoczeniem dla publiczności okazał się spektakl Cieni przygotowany przez uczniów i nauczycieli Zespołu Szkół Specjalnych w Wieluniu z udziałem wicestarosty wieluńskiego Krzysztofa Dziuby.
Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec?
Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć?
Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr?
Że dałaś życie temu, kto tobie życie da.
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu?
Mario, czy ty wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego?
Czy ty wiesz?
Pomysłodawcami uroczystości są nauczyciele Szkoły Podstawowej numer pięć Aleksandra Mielczarek i Piotr Sitarski, którzy wcielili się również w rolę prowadzących wieluńską stajenkę. Na obszerną relację z koncertu zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.